Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
W dzisiejszym odcinku mam dla Was coś bardzo specjalnego. Jest to niemalże historyczny moment, ponieważ pierwszy raz w historii LOL Surprise pojawił się starszy brat LOL OMG. A do tego nie byle jaki chłopak, bo jest to rocker boy, czyli muzyk i myślę, że nie dość, że jest jedynym chłopakiem LOL OMG, to jeszcze jest muzykiem, więc coś czuję, że będzie miał mega wzięcie wśród starszych sióstr. Jest on w takim dwupaku razem z lalką Punk Grrrl. Do tego jest to seria remix, więc będzie grana muzyka. Jeśli też jesteście w szoku, że wyszedł w ogóle chłopak LOL OMG i chcielibyście więcej, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Okej, lecimy z tym! No, słuchajcie, jak oni są tutaj w tym dwupaku, to zaczynam podejrzewać, że może to jest para. Jak myślicie? Bo nie wiem, czy inne lalki LOL mogą uderzać do pana Rocker Boy, czy jest może już zajęty przez Punk Grrrl. Z opakowania tutaj jeszcze wynika, że ta pani jest starszą siostrą tego chłopca, a ten ziomeczek jest za to bratem tej laleczki. Pierwszy raz otwieram tego typu dwupak i lecę na freestylu, ale chyba dobrze mi idzie. W środku już trochę bardziej widać, jak będą prezentować się te laleczki, a raczej lale, no bo to nie są jakieś małe laleczki, tylko potężne LOL OMG. Ich stylóweczki są bardzo, bardzo dzikie i szalone, jak to w punku i w rocku bywa. A do tego tutaj zobaczcie, jest płytka winylowa. <gasps> Jaka piękna, niebieska. Jest też pomarańczowa w jakimś... <gasps> w kształcie serca, jaka cudna. Wszystkie płyty z serii Remix do tej pory były okrągłe. To jest pierwsza w kształcie serca i <laughs> uważam, że wszystkie płyty winylowe powinny być w kształcie serca. Albo pupy, no nie wiem, zależy jak patrzeć. Zobaczcie, jaki kozacki gramofon do odtwarzania dwóch płyt naraz. I zobaczcie, płyty mają side A, czyli strona A, i side B, czyli po prostu w zależności, czy da się górą, czy dołem, będą lecieć inne piosenki. Dobra, posłuchajmy, na co stać Rocker Boy.
You think you're so outrageous, but I rock the scene, a misfit with attitude. No VIP, I don't need your guest list. Let's make a little mischief when I turn up the noise. My riff stomps over your chords, you rock star rebels.
Dobra, i zobaczmy, co się stanie, jak tą płytą zakręcę.
I got the kind of vibe, yeah, that's who I am. And nothing's gonna stop me, freak out. Break the rules, never sell out. Scream and shout, it might sound crazy.
Dobra, i teraz zmieniam strony na side B. Let's go!
Let's get louder, louder, louder.
You just pretend you don't like my band.
Oj, zepsułam. Dobra, muza jest super, ale już nie mogę doczekać się, żeby zobaczyć te lalki. Zaczynamy od Punk Grrrl, a raczej Grrrl. No powiem wam, że jak dla mnie ona jest zachwycająca. Ma super make-up, który trochę wygląda jak makijaż klauna, ale o dziwo bardzo jej pasuje. Zobaczcie, nawet tutaj z boku ma takie, zamiast normalnego różu na policzkach, to takie paski. Tutaj widzicie takie długie, no zobaczcie, makijaż klauna normalnie. Ale w takiej cool wersji, że nawet ja bym wyszła tak na miasto. <laughs> I nie czułabym się jak klaun, o nie, nie, nie. Trochę taki bardziej Joker, Harley Quinn style, coś takiego. No, powiem wam, że bardzo pasuje do mojej kolekcji i jest prześliczna po prostu. Mam tu do niej jeszcze jakąś niespodziankę, a nawet nie jedną. Dobra, wyjęłam ją z opakowania i możemy się przyjrzeć bliżej tej stylóweczce. Wszystko niby od czapy, ale jakoś razem to bardzo dobrze wygląda. Są buty w panterkę, one chyba nawet nazywają się w jakiś sposób, kurczę, teraz nie pamiętam, ale to jest jakiś taki znany but. Nie wiem, czy one były lordy. Jeśli kojarzycie te buty, to piszcie, czym są inspirowane, bo serio, były jakieś takie popularne. Do tego czerwone kabaretki, które wyglądają trochę tak firankowo, obrusowo, ale bardzo fajne. Spódniczka po prostu, na której dzieje się wszystko. Jest szkocka krata, łańcuch, zamki i jeszcze więcej zamków. Pod spodem topik w centki i też z kabaretką. No to okej, tutaj pasuje do butów. Ale słuchajcie, najbardziej to jaram się tą kurtką. Jest kolorowa, taka niby skórzana i w dotyku w sumie jest z takiej ekoskóry. Wszędzie jakieś napisy, jakieś różne wzory, różne kolory, no naprawdę mega, mega czaderska jest ta kurtka. Makijaż już mamy obgadany, ale obczajcie te włosy, w ogóle co tutaj się dzieje, też wszystko tak jak w ubraniach. Ma taki wygolony bok, który jest zamszowy i w centki. Tutaj jakieś pasemko, ma różne odcienie niebieskiego, w ogóle taki turkusowy i granatowy i tutaj, nie wiem, taki indygo. Z drugiej strony też ma wygolony bok i pasemko, no naprawdę mega crazy fryzurka. Jej pokój jest równie crazy co stylizacja, ale naprawdę podoba mi się ten klimacik. Aha, w saszetce niespodziance jest gitara, no oczywiście punk grrrl bez swojej gitary to nie punk grrrl. No tak coś czułam, że czegoś mi brakuje, ale teraz wszystko jest na swoim miejscu. Ale mam tu do niej jeszcze jedną niespodziankę. A co to jest? Buty ma na swoich nogach, ale nie ma kolczyków, więc może będą jakieś dodatki. Uuu, czy to bandama? Bandana, bandama? Kurczę, nie wiem teraz, jak to się mówi. Chyba bandama. Ło, i są też okulary. I słuchajcie, tego się nie spodziewałam, chociaż to taka rockowa parka, ale Jakie ma dodatki dzikie. Czoker z takimi kolcami. Kolczyki, które wyglądają trochę, nie wiem, jak piła mechaniczna. Co to jest? Jeszcze więcej kolczyków? Chyba tak, zaraz zobaczę, ile ona ma dziurek w uszach, czy po prostu to jest tak, że można zmieniać. I tutaj chyba kolejny czoker, albo bransoletka, ale raczej czoker. Dobra, założyłam jej dodatki, dwa różne kolczyki, tutaj coś mi odstaje, ale nie zwracajcie na to uwagi. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Piszcie w komentarzach, jak podoba wam się taka rockowa lalka LOL OMG. A teraz czas na moment, na który chyba wszyscy czekamy najbardziej, czyli Rocker Boy. Uła, no powiem wam, że myślałam, że nie będzie się dużo różnić od laleczki, ale jednak jest spora różnica. Nawet w twarzy widać, że to nie jest taka typowa twarz dziewczęca. Stoi też w takiej męskiej pozycji. O, w ogóle mam bardzo podobne buty. Zobaczcie, on nie ma ani rzęs takich pomalowanych, ani makijażu. Usta takie normalne, nude. Jedyne co to tutaj ma taki makijaż, ale to po prostu na scenę, pewnie żeby być bardziej rockowym. Brwi też ma zupełnie inne, zobaczcie. Dziewczyny mają takie cieńsze i trochę inaczej ułożone, a on ma takie grube, płaskie. Okej, postawiłam naszego chłopca na nogi i zobaczcie, on jest w ogóle wyższy od tej lalki. Do tego zastanawiałam się, czemu do zestawu jest jedna szczotka i po prostu mają jedną na współę. I te kolczyki to wcale nie były dla niej dwie pary, tylko on też ma dziurki w uszach i to były dla niego. Także sorry laska, oddawaj to. I ta cała biżuteria też nie była dla niej, tylko również dla niego, więc nie wiem w sumie co miało iść dla kogo, ale jest tak i wygląda dobrze. Na pewno dużą różnicą są dłonie. Jak widzicie, lalki LOL OMG zawsze mają takie szczupłe rączki z pomalowanymi długimi paznokciami, a nasz rocker boy ma męskie łapy. <laughs> Ma też większy i bardziej zdobiony podest. No i serio jest wyższy. Zaraz, słuchajcie, rozbiorę go i zobaczymy po prostu, jakie są różnice, bo jestem bardzo ciekawa. Wydaje mi się, że może mieć na przykład śmieszne stopy. Już przyzwyczaiłam się do tych takich wygiętych do obcasów stóp lalek LOL, a on no będzie miał chyba normalne. Zaczęłam rozbieranko i już widzę właśnie, że ma takie męskie stopy i może do tego nimi ruszać. O, zobaczcie, jaki zawstydzony. Dobra, uwaga, przygotujcie się na mocne widoki. Na szczęście ma majtki, ale jak widzicie jest bardzo męskiej postury. Ma inne nogi niż laleczki, ma inne stopy, inne dłonie, ma bicepsy, kaloryfer, no prawie. I zupełnie taki inny kształt ciała. Przyznam, że teraz taki goły, jeszcze z tymi paskami na twarzy, wygląda jak jakiś Tarzan. Słuchajcie, koniecznie piszcie w komentarzach swoje wrażenia na temat pierwszego chłopaka LOL OMG.
Jest dosyć nietypowy, bo jest punkowcem, rockowcem, ma długie włosy, ma jakieś kolczyki i tak dalej. No nie jest to taki typowy chłopak jak na przykład Ken, ale jest to chłopak z pasją i jestem pewna, że jeszcze nie jeden chłopak się pojawi w lolach. I pewnie tam będą sportowcy i bardziej artyści i bardziej męscy chłopacy, no po prostu różni, tak jak lalki też są bardzo różne. W ogóle teraz tutaj widzę, że to nie jest bandama, którą jej tutaj założyłam, tylko to jest jego szalik. Upsi. Dobra, Rocker Boy jest już ubrany w swoje leginsy. <laughs> Tak, to są leginsy, tak jeśli chodzi o materiał. A nie, w ogóle różnią się tutaj, serio są takie trochę jak z wężowej skóry, a tutaj taki leggings. I zobaczcie, kolejny fail, bo te oksy należą do niego, a ja zakładałam je laleczce, więc proszę bardzo, Rocker Boy. I ostatnia niespodzianka na dziś. Domyślam się, że to też będzie jakaś gitara czy coś. Oj, jedną ręką to tak trudno. W środku też jest gitarka, ale jaka czaderska. W kropeczki, no powiem wam, mega design. Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. Dalej nie znam słów, ale była taka piosenka, a nawet dalej jest. <laughs> Chodzi o to, że była kiedyś popularna. Słuchajcie, no ja jaram się na maksa, że w końcu jest chłopak LOL OMG. Tego brakowało. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. No bo jednym to przecież wszystkie te ślicznotki się nie podzielą.
Chcemy więcej! Chcemy więcej!
Gościu jest przystojny, może nie do końca w moim typie, chociaż lubię muzyków, ale i tak jest bardzo fajny, ładna lalka, fajne różnice między nimi, także czekam na więcej.
Chcemy więcej! Chcemy więcej!
Dobra, kochani, piszcie, jak podoba wam się ten zespół. Czy uważacie, że to para, czy może rodzeństwo, a może po prostu razem pracują? Jak podoba wam się pierwszy w historii chłopak LOL OMG? Zostawiajcie łapki w górę, my tutaj mamy koncert, a wy macie tutaj poprzedni odcinek, tu jeszcze inny, a na środku klikajcie subskrypcję. Do zobaczenia!